Sobotni poranek, dzieci nakarmione, kawusia zaparzona, Snake Room, kwarantanna. Witam serdecznie, wanat44. Jedziemy z tym odcinkiem. Dzisiaj taki bardzo luźny filmik odnośnie moich planów hodowlanych na 2020. Pokażę Wam, co już się wydarzyło, co jeszcze chciałbym, jakie są moje nadzieje. Inkubator już odpalony od 3 dni sobie śmiga. Wiem, że będziecie mnie gnoić za te termoregulatory, które tu mam. Ja akurat mam 3 RT dwójki, żeby zawsze mieć pewność, że wszystko, że ta temperatura jest ok. Nie są one najwyższej jakości, ale przeze mnie są już sprawdzone. Dlatego na razie je zostawiam. Mam nadzieję, że nie stanie się nic złego w ciągu tego sezonu. Wstępnie mam na 2 pudła. Jak słyszycie, wiatraczek już sobie chodzi. Elegancko rozprowadza to ciepło wszędzie. Mam nadzieję, że jak na razie starczą. Będą się prawdopodobnie te zniosy zazębiać. A jak nie, no to nie dość, że jest jeszcze tutaj jedna część, to jeszcze mam jedną lodówkę, którą też przekształcę na inkubator. Tak więc miejsca jest. Najważniejsze, żeby były jaja. Pierwsza samiczka, która zaskoczyła w tym sezonie, to jest ta samiczka Enchi z 2016. Zaraz Wam ją pokażę. Trzy samczyki były dopuszczane do niej. W pierwszej kolejności samczyk, na którym mi najbardziej zależy, to jest samczyk wielogenowy. Tak naprawdę do końca nie wiadomo, ile odmian w nim siedzi. To jest ten samczyk z 2018 roku. Jak widzicie, troszkę już stracił na blasku. To jest samczyk, który na pewno ma w sobie Yellow Belly. Myślę, że ma Enchi. Na pewno jest Jungle Woma. A co dalej? Możliwe, że jest Fire i możliwe, że jest jeszcze Leopard, ale to już kwestia sprawdzenia, jakie młode po nim będą. Najbardziej mi zależy, żeby właśnie ten samczyk pokrył tą samiczkę Enchi, bo dopuszczałem aż 3. Prócz tego dopuściłem jeszcze samczyka Scaleless Head.
Tego samczyka. I samczyka Blackhead Mojave Red Gene Head Ghost. I tak naprawdę te trzy samczyki dopuściłem do większości moich samic. Co będzie, to będzie. Z każdego wyniku będę zadowolony. A tutaj samiczka Enchi już jest parę dni po wylince poowulacyjnej. Jak widzicie, już przybrała tą taką pozycję w najcieplejszym miejscu, zwinięta, ale jeszcze myślę, że koło 20 paru dni już sprawdzimy dokładnie. 13 była wylinka poowulacyjna i mniej więcej 30 parę, 32. U niektórych hodowców zdarza się, że nawet pod 40 podchodzi, jeżeli jest niższa temperatura w najcieplejszym miejscu, więc to wszystko zależy. Te trzy samczyki również dopuszczałem do tej samiczki Champagne Pastel. Również do samiczki Banana, ale na nią to się nie mogę doczekać, bo już mi się naprawdę wydawało, że przechodziła owulację. Chyba to wszystko cofnęła. Jak na razie myślę, że w tym sezonie nic z tego nie będzie. Może później, bo coś zaczęła teraz dopiero jeść. Kopulacje niby były, ale trochę już straciłem nadzieję. Do samiczki Scaleless Head Spider, jak wiecie, dopuszczałem tylko jednego samczyka. Oczywiście Scaleless Heada. Najbardziej trzymam za tą samiczkę kciuki. Przestała jeść, glowing jest dość mocno widoczny, ale na razie z tego co widzę, to nic się bardzo nie dzieje, przynajmniej tego nie widać. A dalej to tak, samiczka Butter, tylko naprawdę przez długi okres czasu nie chce jeść, kopulacja była, spróbuję jej wrzucić coś żywego, bo na mrożonkę w ogóle nie reaguje. Samiczka Normal, ta moja największa samiczka, kopulacje również były ze wszystkimi trzema samczykami. A tutaj te trzy samiczki, Pastavi Head Ghost, Ghost i Orange Ghost, one wszystkie kopulowały tylko z jednym samczykiem. Blackhead Mojave, Red Gene Head Ghost, wiadomo, żeby tego Ghosta wyciągnąć. Od następnych filmików Gen Ghost nie będzie już przeze mnie tak nazywany, ponieważ mam w planach kupić samczyka Desert Ghost i żeby to się nie myliło, to będę je nazywał Hypo, ponieważ to jest druga jakby nazwa, która została już Chyba nawet najpierw przyjęta. Najpierw się mówiło hypo, potem ghost. Tam różnie to mówią hodowcy. I samiczka standard na samym dole również były dopuszczane wszystkie trzy. Tu mam jeszcze taki regał z podrostkami, ale niektóre samiczki no już dość szybko fajnie rosną. Na przykład zobaczcie tą. Jaki grubas. Ona ma już 1200 gramów. Oczywiście na ten sezon nie będę jej dopuszczał. To jest samiczka Piebald. Ale na przyszły sezon idealnie. Tak więc mniej więcej wiecie, czego można się w tym sezonie spodziewać. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że tych zniosów będzie parę. Najbardziej mi oczywiście zależy na Scaleless Headach. Jest szansa na tego Scalelessa. 1 na 4, więc to kurczę, no musiałbym mieć trochę szczęścia, bo samiczka jest młoda, nie wiadomo, ile tych jajec sypnie, więc kurde, no emocjonujący ten sezon będzie dla mnie, jeżeli oczywiście ona zaskoczy. Jeżeli nie, no to oczywiście z innych samiczek też będę się bardzo cieszył. Na razie czekam na samiczkę Enchi i to będzie pierwszy filmik, który zamieszczę prawdopodobnie już gdzieś za miesiąc, może trochę szybciej. Śledźcie kanał, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli jesteście zainteresowani tym sezonem. Trzymajcie się ciepło, zdrowo przede wszystkim. Bye.